Dzień dobry. Dzisiaj zakładam gumy do wózka. Sprawa bardzo prosta. Guma tutaj, kurwa, podkładka. Dzień dobry. Dzisiaj zakładam gumy do wózka przedniego. Mam nadzieję, że nic się tutaj nie popsuje. Sprawa jest prosta. Mamy gumę, dużą podkładkę, żeby złapała nam tutaj na zewnętrzną część gumy. No niestety tutaj klucz trochę mi wylatuje z ręki ze względu na to, że wszystko mamy nasmarowane. No i co? I kręcimy sobie. Guma musi wejść bez żadnego problemu. Skończył się gwint, więc muszę podłożyć jakąś większą podkładkę. No. Mam tutaj tulejkę, założę tulejkę. Tulejka jeszcze za mało miejsca na tulejkę. Także kolejna podkładka. I kręcę. Jedną gumę już mam założoną, teraz zakładam gumę numer 2. Teraz już weszło. Przeszła nam ten gumowy próg. Tak więc czas na tulejkę. I będziemy mieli tą gumę założoną. Na razie zakładam tylko przednie, później założę tylne. Kurde, ta tulejka jest aluminiowa, ale już zrobi robotę. Ok. Włożona do końca. Możemy teraz odkręcić i sprawdzić, czy ten obwarzanek z gumy nam wystaje. No i pięknie. Guma wyszła, tak więc elegancko. Mogę zakładać tylne.